Już wiem. Najpierw zróbcie mi gofry. Jestem taka głodna. Oczywiście, zacznijmy od galaretki z arbuza. Wsypię galaretkę do miski z wodą i wymieszam trzepaczką. Gdy masa jest gotowa, użyjemy gofrownicy. Ale nie elektrycznej, tylko silikonowej. O tak. Nareszcie mamy galaretkę. Wspaniale. Przelewam ją do foremki. O tak. Gotowe. Babciu, jak ci się podoba mój pomysł? Och, kochanie, jestem za stara na te dziwne przepisy. Ale spójrz tylko, jaki idealny jest ten gofr z galaretki. Teraz potrzebuję czekolady. Trzeba ją roztopić. Gdy czekolada zrobi się całkowicie płynna, zanurzam w niej gofry. Okej. Czekolada już się rozpuszcza. Teraz mogę zamoczyć w niej moje gofry z galaretki. Czy to wam coś przypomina? Ale do pełnego podobieństwa potrzebne są pestki. Zrobię je oczywiście z czekolady. Wyciskam krople na deskę. A kiedy zastygnie, kładziemy je na galaretce. I mamy gofry z galaretki, które przypominają arbuza. A ja zrobiłam klasyczne ciasto. Wleję połowę do gofrownicy. Teraz bierzemy kakao. Aha. Wsypuję troszkę do miski z ciastem. I mieszam. Teraz mam ciasto czekoladowe. Wlewam je do drugiej połówki gofrownicy. Zamykamy i czekamy. Och, zapach już jest niesamowity. Czy wszystko jest gotowe? Ach tak, gofr jest idealny. Szefowo, spójrz. W kształcie serca, z miłością od babci. Czas je udekorować. Dodam miodu, malin i borówek. A całość posypię cukrem pudrem. Mam wszystko gotowe. Szefowo, chcesz malinek z domowej hodowli? Mogę? Oczywiście. Dziękuję, pyszne. Co tam się dzieje? O nie! Tracę kontrolę nad mikserem! Babciu, pomóż mi! O, dziękuję. Ciasto pewnie wyszło okropnie, ale już wymyśliłam inny sposób na zrobienie gofra. Bierzemy pączka, wkładamy go do gofrownicy i zamykamy. Okej. Widzicie? Teraz trzeba chwilkę poczekać. Wow, już wszystko zrobiłyście! Jakie to piękne! Otwieramy. Ej, to nie jest gofr, to pączek. Mimo to spróbuję. <laughs> Jest pyszny, kocham pączki. A co tu mamy? O, gofr z borówkami. Smakuje mi, jest naprawdę dobry. Co tam dalej? O, te gofry wyglądają jak plasterki arbuza. Świetnie. Ugryzę. To galaretka. Fajnie. To jest mega smaczne, szefowo wygrywasz. Jesteś moją ulubioną dziewczynką, dokonałaś właściwego wyboru. Teraz chcę jajka. To proste. Zróbcie, bo czekam. Oczywiście, kochanie. No dobrze, to biorę jajka. Rozbiję kilka sztuk. Ech, o nie! Rozbiłam wszystkie 10. Ale spokojnie. Teraz wezmę pianki marshmallow. Pyszne. Najpierw je rozpuszczę za pomocą suszarki do włosów. Ej, nie we mnie, w pianki! Idealnie. Następnie wyjmujemy gumę Hubba Bubba. Pachnie niesamowicie. Kładziemy ją na środku i posypujemy strzelającą posypką. A ja kroję marchewkę. Ja rozbijam kilka jajek do miski, bez skorupek. Teraz bierzemy słodką świnkę, która uwielbia żółtka. Ona je zabiera i przekłada do innej miski. Użyjemy tylko białek. Przelewamy je do dwóch misek. Połowa do jednej, połowa do drugiej. Kapiemy kilka kropli kolorowych barwników i mieszamy. Wspaniale. Teraz musimy ubić żółtka. Idealnie. Najpierw wlewamy je na patelnię, smażymy omleta i skręcamy w rolkę. Następnie wlewam czerwone białka na patelnię z jednej strony i zielone z drugiej. Czekamy, aż wszystko się zetnie i zwijamy w dużą roladę. Kroimy. Jakie to kolorowe! Wygląda super. Dekorujemy pomidorkami i zieleninką. Skończyłam. Babciu, czy ty śpisz? Pobudka! <laughs> Wiem, jak ją obudzić. Wstajemy! Co? Zasnęłam? Przepraszam. Dobrze. Gotuję. Wlewam białka na patelnię. Na górę daję żółtka. O tak. Całość dekoruję zieleninką. I zrobię takie zabawne rybki z żółtek. Przekładam na talerz.
O, udało się, zrobiłam cudownego omleta. Smacznego, kochanie. Ale się postarałyście. Brawo! Wszystko wygląda super. Zacznijmy od rybek. Ojej, czy to żółtko jest surowe? Nie lubię takiego. Nie będę tego jadła. Spójrzcie na to. To jakieś rolki. Niezłe. Smakują mi. A co my tu mamy? O rety. Czy to jest guma? Ekstra! Mamy tu teraz pokaz fajerwerków. Wow! Mogę nawet nadmuchać balona. O, super! Moja siostra Janice wygrała. Ekstra! Jestem najlepsza. Mam pomysł. Chcę koktajl mleczny. O, właśnie taki. Świetny pomysł, Judy. Janice, coś już wymyśliłaś? No pewnie, potrzebuję napojów gazowanych i foremki do lodu. Otwieramy puszkę Fanty. Wlewamy każdy smak do oddzielnej przegródki. Idealnie. Teraz bierzemy zmrożoną Fantę. Pijemy i wszystko schładzamy. O, rety, to jest na maksa zimne. Ja to zamarzam. O! Udało się. Wspaniale. Super. Teraz przekładam kostki do wysokiej szklanki. Zalewam Sprite'em. I mój koktajl jest gotowy. A może chcesz do tego jakieś brokułki, Janice? Nie ma mowy. No dobrze, ja zrobię koktajl warzywny specjalnie dla mojej małej Judy. Wkładamy do blendera brokuły, marchewkę i potrzebujemy jeszcze grejpfruta. O tak, po kolei. Cudownie. Prawie kończymy. Idealnie. Do środka grejpfruta wleję nasz koktajl. Dodam słomkę i mamy to. Gotowe. Babciu, pięknie to wygląda. Ale w smaku jest na pewno ohydne. Ach, fuj. Jest pyszne, babciu! Na zdrowie, kochanie. A ja zrobię klasyczny koktajl mleczny. Tym razem na pewno wygram. Przygotuję dwa różne koktajle. Będziecie zaskoczeni. Wrzucam wszystkie składniki do blendera według przepisu i wszyściutko miksuję. Włączam blendery jednocześnie.
Okej, przelewam koktajle i dekoruję je bitą śmietaną. Dwa koktajle to dwie szanse na wygraną. Do dekoracji użyję też kolorowej posypki. A kubeczki umieszczę w specjalnym kasku, do którego prowadzą słomki. Częstuj się, Judy. Brak mi słów! Zrobiłyście mega koktajle! Co to jest? Koktajl w grejpfrucie? Nie pachnie zbyt dobrze. Ale muszę przynajmniej spróbować go dla babci. O nie! Co za obrzydliwość! Pyszny, babciu! Okej, co dalej? Ten kask wygląda fajnie. Zakładam go i słomka do buzi. Wow! Dwa koktajle naraz! Są pyszne! Podobają mi się! Haha, ekstra! A ten koktajl jest taki ogromny! Chcę go spróbować. Super! Ale w smaku nic specjalnego. Już wiem. Szefowo wygrałaś. Gratuluję! Och, to takie słodkie, dziękuję. Zasłużyłaś. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić równie zwariowanych challenge'y. Do zobaczenia, pa pa!